Z tej strony Piotrek Cox, jest ze mną brat Wiktor. Wiktor. Mogę się przywitać przynajmniej. Dobra, otwieram mi. Ja naciskam megaboxa, on dalej otwiera, proszę sześć, piętnaście do pięćdziesiąt. No i no niestety nic, a koniec sezonu. Koniec sezonu, a tu mi pisze, że Liga Pucharów kończy się. A, Liga, dobra. No ogólnie Ogólnie niedługo jest nowa postać, ogólnie wchodzi i z tego powodu się cieszę. Po prostu chciałem taką nową postać, chociaż na prawie ten koniec sezonu mógłby mi wydropić jakaś e, nie wiem, jakakolwiek postać. Ty, on ma takie same. Nie. On ma jeszcze Spike'a. On miał Spike'a, dobra. Ej, jakby mi coś dropnęło takiego fajnego, to bym się ucieszył. Niestety mi nie dropnie. Elu.